Nazywam się Barbara Presch-Pawlikowska, jestem fryzjerem od 25 lat. Natomiast jeżeli chodzi o polską edukację Matrix, pracuję w edukacji od 5 lat. Marka Matrix jest to marka amerykańska, tak naprawdę jest to jedno z najmłodszych dzieci L'Oreala, czyli marka L'Oreal. Jest nas 20 na całą Polskę i jakby każdy ma swój region, jeździmy po całej Polsce, szkolimy młodych fryzjerów. Najbliższe szkolenia są prowadzone w Rzeszowie, w Lublinie, w Lubaczowie nie, czyli muszę wyjechać poza nasze miasto. Nie jestem młoda, że tak powiem, mam 40 lat na karku. Zobaczymy, co życie przyniesie. Nie zamykam się, więc być może w przyszłości jakieś szkolenia będę wykonywać w Lubaczowie. Byłam kiedyś na bardzo mądrym szkoleniu biznesowym. 50% klientów przychodzi dla naszych umiejętności. Natomiast jest też taka grupa klientów, 50%, która przychodzi dla naszej osoby. I wielokrotnie jest tak, że nawet jeżeli my coś nie zrobimy w 100% dobrze, nie jesteśmy pewni, ta osoba lubi nas, szanuje nas, dobrze się czuje w naszym towarzystwie i ona przyjdzie. Wielu klientów się zwierza, wielu klientów do nas przychodzi, to jest czas relaksu, odpoczynku dla nich. No i tak to musi wyglądać. Ja twierdzę, że jeżeli ktoś słyszał o mnie, że najlepszą reklamą jest reklama pantoflowa, czyli koleżanka mówi koleżance i tak dalej. Media społecznościowe i social media na nas jakby wywierają presję, żeby coś wrzucać, bo dzisiaj tak naprawdę jeżeli nas nie ma w mediach społecznościowych, to nie istniejemy.
Prowadzę oczywiście Facebooka, staram się go używać bardziej służbowo i fanpage'a, ale dzięki temu powiem panu, że mam klientki z Sanoka, z Rzeszowa, z Zamościa. A najlepszym przykładem jest moja klientka, która przyjeżdża do mnie z Sanoka i takie pytanie zadałam, dlaczego pani do mnie przyjechała, co spowodowało? I tak jak ona mówi, Basia, zobaczyłam cię na Facebooku i to była miłość od pierwszego strzyżenia. Jak zobaczyłam twoje strzyżenia, od razu przyjechałam i jeździ do mnie dzisiaj 3 lata. Bierze sobie dzień urlopu i z siostrą swoją przyjeżdżają na cały dzień i mówi, że to jest jej dzień relaksu. Więc można jakby przejechać trochę kilometrów, żeby zrobić się piękną. Że w latach 90., jak skończyłam szkołę w Lubaczowie, jak każdy młody człowiek, zachciało mi się świata, więc wyjechałam do Warszawy. To były takie epizody, ja się cieszyłam jak małe dziecko, bo na przykład przyszła do salonu i miałam możliwość pracować na głowie Ireny Santor, Katarzyny Skrzyneckiej, ale jako młody człowiek to ja to mega przeżywałam i dla mnie to było coś. Zawsze twierdzę, że trzeba skromnie, z pokorą wyjść, zrobić kawał dobrej roboty, czy to są pokazy, czy właśnie jakieś usługi, nie gwiazdorzyć. Jeżeli chodzi o fryzjerstwo, to jest też trochę taka psychologia. <laughs> Jak moja rodzina mówi, ja jak coś robię, to robię konkretnie, czyli nie robię nic na pół gwizdka.